Cześć, z tej strony Przemysław Zamojski, Asseco Prokom Gdynia. Zapraszam wszystkich naszych kibiców na kolejne spotkania w fazie szóstek w hali widowiskowej w Gdyni. Następny mecz przeciwko Stelmetowi Zielona Góra. Zapraszam serdecznie.
Chciałem zaprosić wszystkich kibiców koszykówki serdecznie, bardzo serdecznie na najbliższe mecze Asseco Prokomu Gdynia, które na pewno dostarczą nam wiele emocji i myślę, że możecie przyjść nas pomóc kibicować, byłoby nam bardzo miło i bardzo byśmy się cieszyli. Pozdrawiam, Mateusz Ponitka.
A już dwudziestego pierwszego kwietnia w niedzielę w hali sportowo-widowiskowej Asseco Prokom Gdynia zagra
Przeciwko Anwilowi Włocławek. Do zobaczenia.
Ten mecz transmituje telewizja, a Gigi dziś nie gra, szkoda. Co? Pokazuje to telewizja? O rety, telewizja. Tele, tele na cały kraj. Wszystkie dziewczyny mnie zobaczą. Gdzie kamera? Dobrze, dobrze. Pozdrawiam was wszystkich. Poprawię urodę. Na mnie, panie operatorze.